Siemano, z tej strony Patryk i gramy sobie w Battlefielda trzeciego, bodajże na Kharg Island, także może to nie jest chyba Kharg Island, to jest chyba z dodatku, nie Close Quarters, a Back to Kharg, no ale mniejsza, naprawdę nie wiem, jak się nazywają te mapki w BF3, ale okej, zaraz ktoś nas zabije chyba. A może ktoś nas nie zabije? Wiem, że mamy ostrzał z góry i tam z boku jakoś, ale chyba z tyłu się tam nie udało się go zabić zdecydowanie. A z lewej strony ktoś będzie biegł. No właśnie ten pan, także udało nam się go zabić w końcu. Oczywiście ty wstawaj, nie ma opierdalania się, trzeba zabijać, jesteśmy na wojnie. Jestem drugi ze statami 5 na 3, także nicely done. Zacząłem grać wcześniej, ale zapomniałem, że chciałem coś nagrać i postanowiłem, że jednak coś nagram i po prostu włączyłem nagrywanie. Okej, pójdziemy ożywić tego pana. Będziemy starać się pomagać drużynie. Jeszcze ktoś tu jest do ożywienia? A dobra, ktoś tam był do ożywienia. Ale okej, mamy kolejnego, także nicely done. I lecimy dalej. Niedługo nam się amunicja skończy. Jemu rzucimy tutaj apteczkę. I pójdziemy tutaj, nie pójdziemy ożywić tego pana, bo niestety się nie udało. Za szybko się zrespił, a da się nam go zdjąć. Okej, jest asysta za przygwożdżenia. I generalnie asysta 54, także nice. Tak jakby killa, bo mamy 100 punktów. I nadal utrzymujemy drugą pozycję na tabeli. Denerwują mnie ci snajperzy, którzy cały czas respią się i skaczą na spadochronach, żeby siedzieć na tych dachach. To jest naprawdę denerwujące i irytujące, bo za bardzo nie da się ich jak zabić i niestety jeden z medyków nas pocisnął, bo po prostu musimy mieć też snajpera w teamie, żeby po prostu nam znacznik odrodzeń dał, postawił gdzieś i dopiero wtedy możemy jakoś ich tam zabić. Ale widzicie, póki co kampią tam, więc niech sobie kampią, może zabiją, może uda im się zdobyć ze dwa fragi i tyle, bo z kamperki na TDM jakoś myślę, że dużo nie pociągną. Tutaj ktoś był, tak mi się zdaje. Nie, chyba już nikogo nie ma, także luz. Ten pan już tutaj nie żyje, jakiś spadek klatki, nie wiem dlaczego, chociaż w sumie mojemu komputerowi od czasu do czasu należy się odpoczynek, bo naprawdę a powiem wam, że daje z siebie wszystko mój komputerek, mój laptopik piękny. Pomimo tego, że już jakiś młody nie jest, to naprawdę daje radę chłopak. A przy tym bardziej podkurzeniu. Okej, a premia za dostrzeżenie niestety. Mnie tutaj interesują fragi takie jak te, a nie po prostu takie marne premie za dostrzeżenie. Aj, nie udało mi się go podnieść. Ale okej, lećmy dalej. Fajnie się gra naprawdę na tym serwerze. Myślę, że coś częściej będę musiał wbijać na ten serwer.
Okej, nawet się coś z G17 udało zabić. A to jest u mnie naprawdę rzadki widok, wam powiem. 9 na 4, także jakoś leci. Okej, lepiej się usuńmy stąd, bo mamy już praktycznie ostatni magazynek. I będzie coś trzeba sobie załatwić, jakąś amunicję. Okej, ktoś zabił tego żołnierza ze wsparcia, bo dostałem asystę, także całkiem spoko. Okej, mamy amunicję, także trochę coś tam dostałem tej amunicji. Okej, to nie są nasi. Tutaj jest jeden snajper. Ciebie mi się uda na pewno podnieść. O właśnie. I niestety ktoś mnie zabił, może teraz mnie podniesie? Nie, chyba mnie nikt nie podniesie. W sumie mogłem na znaczniku odrodzeń się właśnie odrodzić. Myślę, że pocisnęlibyśmy tych frajerków, którzy tam siedzą. Tutaj jakieś leczenie leci, ale leczenie to też nie są kile. Tutaj ktoś będzie na bank. Okej, już go nie ma praktycznie. Nawet się ktoś tam zrespił. To znaczy ktoś kogoś podniósł, nie wiem jak, ale ktoś się podniósł, bo nagle mi zniknęła ta ikonka i wydawało mi się, że on właśnie wstał. Okej, mamy kolejnego. Nie wiem, jak ja go zabiłem szczerze, bo tak naprawdę go nie widziałem. Zobaczyłem jakieś kontury i po prostu zacząłem strzelać, także spoko. O, spadek klatek niestety. Nie udało nam się go zabić. Szkoda. 93, jak ja nienawidzę takich asyst, słuchajcie. Kładź się tutaj i przeładuj swoją broń, żołnierzu. Okej, nie uda mi się podnieść niego. Jego. Jego też mi się nie uda podnieść. Cały czas się odradzają. Staram się tutaj grać jak najbardziej drużynowo. Przede wszystkim drużynowo. Jakoś pomagać moim teammateom, bo to się liczy najbardziej w Battlefieldzie i podnosić trzeba... O nie, ale mi wyerdolił. Nie wiem dlaczego, ale klatki mi spadają do 7 czasami. Nie wiem, co jest tego przyczyną. Może dlatego, że już sporo dzisiaj nagrywałem i mój komputer się troszkę męczy. Może się spocił, może tak to nazwijmy. Generalnie ja na tej mapce uwielbiam właśnie biegać pomiędzy kontenerami, tak jak na kanałach Noszwar. Okej, jakiś snajper nas wyczaił i lata sobie tym swoim gównem, bo najwięcej fragów moim zdaniem wpada. Zestrzelmy to może, dobra, nie będę na to tracił czasu, bo on chyba z tego zabić nas nie może, z tego co się nie mylę. Dobra, jest tam jakiś snajper, oznaczyłem go. Ale czy uda mi się go zabić zaraz? Okej, on tutaj siedzi. Witaj no nie wiem, jak on mnie zabił. G18. O Boże, 52. Muszę sobie zmienić w końcu tą broń. Powiedzmy na to. Myślę, że ta będzie spoko. Nie wiem, jak on mnie zabił, ale jakoś mi się to udało, tym bardziej, że ja wjechałem na niego z full auto, ale nie pomogło mi to za bardzo. Ktoś tutaj będzie? Widziałem kogoś na minimapie. Oczywiście, że ktoś tam jest i nie wiem, dlaczego go nie zabijają, tym bardziej, że Moi teammateci są wśród niego. Ok, kolejny podniesiony i kolejny zabity. Myślę, że nagramy sobie ten gameplay tak 9, 8-9 minut. Myślę, że będzie wystarczająco i tak pewnie Subbox go nie wyświetli. PP2000 skąd on mnie zabił? 13 na 7. Jakoś leci, jakoś leci, powiem wam. Ale nie tak, jakbym chciał też, bo irytują mnie te spadki klatek, nie wiem dlaczego. Powinienem mieć tak 30-35 FPS-ów, a czasem mam 7, także to jest już porażka i to jest irytujące trochę, bo jak tak was przytnie ostro, to jest ciul, a nie rozgrywka. Ok, kolejny cwel schodzi tam na dół. Na dół, przepraszam, na górę oczywiście. No i niestety po raz kolejny nas ktoś zabił, 13 na 8. Oczywiście ja grałem już wcześniej, także tych wszystkich deadów tutaj nie zaliczyłem. Wcześniej zaliczyłem we wcześniejszej swojej rozgrywce, ale zabijemy go? Nie. 69 asysty, you know what I mean. Ok, lecimy dalej. Jeszcze nagramy sobie minutkę i myślę, że zakończymy ten gameplay, bo też nie wiadomo, jak długiego gameplaya wam nie będę pokazywał. Ok, powiem wam, że daje radę ten karabinek, bo jest naprawdę spoko, a tym bardziej z tłumikiem. A co do tłumików tej broni, one naprawdę osłabiają bronię i ciężko jest coś zabić. To nie jest na pewno tak jak w przypadku na przykład ACR-a w MW3, bo praktycznie tłumik tam nic nie nerwi tej broni. No i niestety znowu PP2000. Ok, ja powoli będę kończył, będę się z wami żegnał, bo myślę, że 8 minut nagrania starczy, także serdecznie dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jeśli wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.